Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w piątkowy poranek. Powiem Wam, że troszeczkę bez humoru, ponieważ w środku nocy obudziłam się z takim strasznym bólem gardła. Tak niesamowicie boli gardło. Ja już wczoraj czułam, że to się źle skończy, ponieważ już wczoraj mnie tak, jak przełykałam, już mnie tak lekko bolało, już mnie y, swędziało i po prostu skończyło się tym, że jednak mnie rozbolało gardło, ale powiem Wam, że boli mnie jak cholera jasna. O Jezu, a tak się cieszyłam, że już w piątek, że tylko dzisiaj do pracy i, i koniec, i weekend, a ja to muszę się kurować i muszę, nie wiem, jakieś strepsilsy kupić. Mam jeszcze tutaj taki jeden spray, który dostałam od mamy właśnie jak byliśmy w Polsce. Uniben chyba się nazywa. Podobno bardzo dobry właśnie na, na gardło. Także co, no, nawet mimo tego, że mnie boli gardło, nie przerywamy vlogowania, vlogujemy, to już przedostatni dzień. Tak, dobrze liczę? Wtorek, środa, czwartek, piątek, tak, to już czwarty, czwarty vlog, nie, nie przerywamy vlogowania, vlogujemy dalej do jutra. A jutro postaram się, mam nadzieję, że będzie lepiej i nagram dla Was jakieś inne filmy. Także co, no to ja dokończę kawę, nie mam ochoty nawet na, na jedzenie. Dokończę kawę, e, uciekam pod prysznic, szybko się ogarnę, jedziemy do pracy, zrobimy to, co mamy zrobić i potem do Was wracam. To jest właśnie ten płyn, o którym Wam wspominałam, Uniben na gardło. My już go mieliśmy, bo w tamtym roku przywieźli go moi rodzice i naprawdę pomaga, uwierzcie mi, że pomaga. Dominika dwa miesiące temu bolało, <clears throat> przepraszam, chrypie, ale no boli mnie gardło. Dominika dwa miesiące temu bolało gardło, pomógł. Wiem, że leki polskie są dostępne w polskich sklepach, tak jak Nasivin czy właśnie Uniben, ale tutaj u nas są dużo droższe, dlatego ja teraz wykorzystałam przylot taty i poprosiłam go o leki, które nam się kończą. Także polecam Wam, bo naprawdę mi pomaga. Jestem ciekawa właśnie, czy może ktoś z Was używał. Jak tak, to piszcie w komentarzach, czy się u Was sprawdził, czy nie, bo nam jak na razie pomaga i mam nadzieję, że mi dzisiaj też pomoże. I jak wrócę po pracy do domu, to będę mogła normalnie do Was się odezwać. Jesteśmy po pracy już, jest za szesnaście pierwsza. Skończyliśmy dzisiaj wcześniej, także mega się cieszę. Oczywiście moje gardło nadal mi dokucza, nadal mnie boli, no ale niestety e, będę się kurować wieczorem. Pokażę Wam, jak będę się kurować wieczorem. Będę się kurować sposobem mojego teścia, ale to Wam pokażę wieczorem. Teraz no niestety troszeczkę za wcześnie. E, boli mnie gardło. O, na zdrowie.
Przepraszam.
O, to będę się naprawdę bardzo mocno kurować dzisiaj.
Przepraszam. Na katar.
E, na katar. E, jedziemy do Sorc, jedziemy do Pennysa, bo już dawno nie byłam w Pennysie i jedziemy jeszcze do e, T K Maxa, bo też już dawno nie byłam w T K Maxie, a że tam jest T K Maxx, to sobie przy okazji y, wstąpimy, ale tylko dosłownie na chwilę zobaczyć, co tam na półkach nowego, czy coś się pozmieniało, czy nie, jaki towar i tak dalej. Zresztą ostatnio rozmawiałam z moją siostrą, w sumie nie ostatnio, bo dwa dni temu, i straszne wyprzedaże w Pennysie są w Londynie.
Pokupowałam mnóstwo rzeczy, posłuchajcie, po jednym funcie, także jadę zobaczyć, może ja coś kupię za jednego Eryka, także nie wiem, zobaczymy. Zresztą e, mam kamerę, także słuchajcie, dzisiaj jest vlog, e, jak to mówi mój operator, wyciąg do góry, wyciąg do góry, bo mam kamerę.
Wciąg. Nie zapomniałaś tym razem.
Nie zapomniałam kamery i nie muszę nagrywać y, telefonem. Także jedziemy do Pennysa. E, a potem jedziemy na zakupy standardowe, jak to przed weekendem. Jedziemy do Lidla, jedziemy do Tesco, ponieważ jutro jest sobota. Ja cały weekend się kuruję, imieniny kota, mam nadzieję, że kot postawi.
Imieniny kota.
E, ja się cały weekend kuruję, nie wychodzę z domu, chociaż miałam w planie jechać e, do Dundrum, ale nie, zostaję w domu, kuruję się, żeby jak najszybciej e, wyzdrowieć i móc normalnie funkcjonować. No i oczywiście dla Was standardowo nagrywki, bo po tych wszystkich vlogach, które teraz nagrywam, no to nie będę miała materiałów na przyszły tydzień, więc po prostu muszę też ponagrywać e, filmiki. Także dobra, dobra, bo ja jestem taka gaduła, po prostu ja jestem taka gaduła, ja tak mogła gadać do Was i gadać, i gadać, dwa razy się zatnę, ale się poprawię i gadać, i gadać bez końca. Dobra, tyle, bo już operator mnie ma chyba dość. Patrzcie, jak się operator skupia. Skup się, skup się. Tak, tak, dawaj driftem, driftem tu na rondzie. Przestań, Dominik, ja żartowałam. W ogóle, no. Wiecie, jak to można z facetem żartować? Nie można żartować, bo on wszystko bierze na poważnie. Jesteśmy już w Swords. Jezu, mam wrażenie, że naprawdę mam strasznie sine usta. Nie wiem, chyba że to tylko tak mi się wydaje. E, Jesteśmy już w Swords. Pierwszy punkt wycieczki to oczywiście Penneys, a już w międzyczasie odebrałam wiadomość od siostry. No i co, byłaś w Pennysie? Macie wyprzedaże? Macie wyprzedaże? Nie wiem, czy mamy wyprzedaże, zaraz to sprawdzę.
Again, you had eyes for another man. I gave you a call, but couldn't get through to say that I want to be back with you. We were the same, but people.
Proszę bardzo, a w takim maksie szaliczek, rękawiczki M K. Nie rękawiczki, to są nauszniki.
Hej.
To z szapką komplecik.
Czapeczką.
Słuchajcie, to jest set.
Scarf and hat.
Tak, to jest set?
Scarf and hat.
trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Niestety u nas nie ma Too Faced. A słyszałam właśnie, że w Londynie w T K Maxach się pojawił Too Faced, ale niestety u nas nie. Lakiery z Orly, wsiaki, Superdry, ale niestety z Too Faced nie ma nic. A szkoda, no trudno. Moje dwa ulubione działy, święta i rzeczy do domu. Akurat wybraliśmy dwie rzeczy, ale pokażę wam.
I believe I can fly.
I believe I can touch the sky.
Kupisz mi, pobawię się nim. Mm.
Prawda, że operator się cofa w rozwoju? Zobaczcie, ile rzeczy.
Bo cię z backhandu pociągnę.
Zostaw moją deskę.
To jest moja deska.
O, jakie słodkie. Tu, jakie słodkie serducho. O, Mm, słodziaki na choinkę. Także jesteśmy po zakupach na pawilonach. Dominik sobie kupił dwie rzeczy w Penneysie. Ja kupiłam trzy rzeczy w T K Maxie i kupiłam też jedną rzecz w H i M, ale to pokażę Wam w domu. O, coś sobie czoło ucięłam, bo wszystko tutaj mam z tyłu w samochodzie. Teraz jedziemy do Lidla, jedziemy do Tesco i powrót do domu i koniec shoppingów na dzisiaj.
Tak, i odpoczynek, cały weekend.
I odpoczynek, tak, cały weekend.
Ostatni weekend był bardzo intensywnie spędzony.
Ostatnie dwa były bardzo intensywne.
Tak, właśnie, ostatnie dwa weekendy były bardzo intensywnie spędzone.
Tak. Także teraz e, czas się wychillować.
Jeden, jeden, jeden w domu, drugi na wyjeździe, więc ten weekend postanowiliśmy, że damy sobie luzik.
Poza tym jeszcze mnie boli gardło, także żeby pełna energii wrócić w poniedziałek do pracy, to muszę się przez weekend wykurować.
Także Adzi się nie czuje.
That look in your eyes.
Jesteśmy już w domu, przyjechaliśmy, tyle co weszliśmy dosłownie do mieszkania. Oczywiście wszystkie zakupy spożywcze, wszystko za mną. Dominik jeszcze raz musiał zjechać na dół, bo kupowaliśmy wodę i nie zabraliśmy się na raz. Tutaj mamy zakupy, to co kupiłam w Swords, ale pokażę Wam za chwilę. I zabieram się za mm, obiad, kolację. Powiem Wam, że ja w ogóle nie mam smaka na jedzenie przez to gardło. Dzisiaj jestem tylko o dwóch kawach i tyle. Nie przełkłam ani gryza kanapki rano, ani nic nie zjadłam w pracy, ale to operator na mnie krzyczy, że muszę coś zjeść, bo wieczorem będę się jeszcze gorzej czuła, będzie bolała mnie głowa na pewno z głodu. Także zaraz em, coś wykombinuję i chyba zrobimy pitę. Bo kupiliśmy pitę, kupiliśmy kurczaka, kupiliśmy miks sałat, także chyba zrobimy przepyszną, smaczną y, pitę. Co to jest? A, woreczek z pracy. Także e, zabieram się za przygotowywanie pity, a później Wam pokażę, co kupiłam w Swords. Operator kroi bagietkę na bułkę tartą, żeby usłyszeć, a ja może w międzyczasie pokażę Wam, co kupiłam. Byłam w H i M, ale nic z ciuchów e, nie przykuło mojej uwagi. Jedynie po raz kolejny kupiłam czarne, zwykłe leginsy. Słuchajcie, są najwygodniejsze, bardzo fajnie się noszą. To już jest moja trzecia para leginsów właśnie z H i M i te leginsy kosztują, gdzie jest cena? sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także kupiłam leginsy. Także to są zakupy z T K Maxa. Kupiliśmy trzy rzeczy i trzy rzeczy od Jamie'ego Olivera. Jeżeli mnie śledzicie od dłuższego czasu, to wiecie, że ja mam noże od Jamie'ego Olivera. Naprawdę mam pięć albo sześć noży. Uwielbiam te noże. Służą nam już bardzo, bardzo długo, dlatego skusiłam się na deskę i skusiłam się na przyprawy. Ta przyprawa, która tutaj, jak widzicie, jest otwarta, to jest przyprawa barbecue i słuchajcie, my z Dominikiem tak wzięliśmy do ręki i stwierdziliśmy, że ta przyprawa jest strasznie lekka, czy ona w środku ma młynek. I właśnie tą jedną otworzyliśmy i okazało się, że ma młynek, także to jest barbecue. O, w niej jest czosnek, ale nie jest aż tak bardzo wyczuwalny, jednak ta cała kompozycja smakowa zabija zapach czosnku, także tą przyprawę żeśmy kupili. Kolejna to jest chili salt. Wydaje mi się, że też będzie bardzo fajna do, do sosów, czy nawet do sałatek. I kosztowała każda pięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ostatni zakup to jest deska do podawania jedzenia. Ja akurat sobie ją kupiłam z myślą o serach, położyć winogrono, położyć kawałki figi. Także wydaje mi się, że będzie bardzo fajnie służyć. Kosztowała szesnaście, już gdzie jest cena tutaj? szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, jest i mój Jamie. Wiem, że nie każdy lubi Jamie'ego, są osoby, które go krytykują, są osoby, które twierdzą, że on bardziej kucia niż gotuje, ale ja uwielbiam jego kuchnię, już próbowałam kilka przepisów.
A jeśli ktoś z Was lubi coś słodkiego na przekąszenie, to zapraszamy do Lidla, bo akurat są macarons. Tak, moja żona się nosalowa bardzo, bardzo tłucze i robi to złośliwie. Tak, nosalku?
Tak, tak samo robię jak ty robisz. Ja nagrywam, a ty opróżniasz zmywarkę, ziemniaki obierasz, garnki układasz.
Ja pracuję.
Jasne.
A ty robisz to złośliwie. O, aż ci gruszki lecą. <laughs> Także ciasteczka. Ciasteczka pierwsza klasa, prosto z Lidla, Deluxe.
Pokażę Wam szybko, co kupiliśmy. Oprócz kurczaka, filetów z kurczaka, kotletów schabowych z polskiego sklepu i miksu sałat, który już jest w lodówce. Pokażę Wam, co tutaj jeszcze nie pochowałam. Jak byliśmy w Swords, wstąpiliśmy do sklepu Dunnes i kupiliśmy figi. Słuchajcie, szukałam przez bardzo długi czas fig w Tesco, nigdy nie mogłam spotkać, tak samo szukałam w Lidlu, nie było, super, wstąpiliśmy, na pewno sobie wieczorem zszamiemy. Oczywiście w Tesco kupiliśmy dwa awokado, wiecie, że uwielbiam awokado. Dalej, co w Tesco? Kolendra, nie wyobrażam sobie sałatki bez kolendry, uwielbiam kolendrę, ona daje niesamowicie fajny posmak i właśnie jak będę robić pitę, to będę używać kolendry, to pitę Wam pokażę. Dalej kupiliśmy pitę. U nas jest pita bardzo popularna, wszędzie ją dostaniecie w Tesco, w Lidlu, w Aldim. Także dwa opakowania pity, jedno na dzisiaj, a drugie w tygodniu może też coś zrobię z pitą. Oczywiście winogrono w Tesco, które uwielbiam, które już Wam pokazywałam, jest bardzo soczyste, jest duże. Jeżeli jest to ten sam dostawca co wcześniej, to na pewno będzie tak smaczne jak i wtedy, co Wam pokazywałam. Dalej oczywiście mój ulubiony jogurt Alpro, to jest waniliowy. Worki na śmieci, w czymś trzeba wynosić. E, ogórek świeży. Oczywiście dwie kostki sera, to jest ser red cheddar, nasz ulubiony, bardzo lubimy, także akurat jak sobie dzisiaj wieczorem usiądziemy, to może sobie właśnie zrobimy winogronko, figa, do tego jeszcze serki, także zobaczymy. E, prażynki, które Wam pokazywałam bez glutenu, duży płyn do mycia naczyń, sól. I powiem Wam szczerze, że to by było wszystko, jeżeli chodzi o Tesco. Teraz Wam pokażę, co kupiliśmy w polskiej hurtowni, bo tam kupiliśmy dosłownie kilka rzeczy. E, mój ulubiony ser królewski, może odwrotnie, mierzwiony. Uwielbiam, także kupiłam właśnie na wieczór. Gouda operatora, musi być dużo i grubo sera.
Tak jest.
E, płyn do higieny intymnej z Ziajki. Camembert, tu jest orzechowy, tu jest brie naturalny, to też z polskiej hurtowni i biały jeleń. To mydło kupiłam do Do Beauty Blendera, tak, bo zauważyłam, że właśnie jak myję Beauty Blender takim zwykłym mydłem w kostce, najlepiej mi się sprawdza, także to jest polska hurtownia, jak widzicie niewiele.
Beauty Blendera.
I szybko co kupiliśmy w Lidlu, też kil-, tylko dosłownie kilka rzeczy. Mleko do ekspresu, zwykłe mleko do kawy, jakby nam się rano nie chciało parzyć kawy w ekspresie, to sobie zrobimy zwykłą.
Kurczaka, który jest w lodówce.
Oczywiście pestki słonecznika i dyni, które, o Jezu, uwielbiamy.
Buraka.
E, After Eight, uw-, moje ulubione czekoladki. W ogóle ja lubię słodycze z miętą. I właśnie byliśmy w Lidlu, Dominik mówi, patrz, twoje ulubione czekoladki, wrzucił do koszyka, także czekoladki miętowe. E, I w sumie to by było wszystko. A, tu jeszcze kupiłam ściereczki do, do kuchni, także e, tyle. Czy to już by było tyle, bo tak ogarniam. Chyba wszystko Wam pokazałam, a jak czegoś nie pokazałam, to po prostu mam nadzieję, że tutaj było widać. Pokaż się. Pokaż się dzisiaj w ten piękny, piątkowy.
A na dzisiejszy wieczór winko. Chyba. Słodkie.
Tak, szukamy, szukamy wina tego, co polecały łobuzy.
Bardzo, bardzo dobre. Co tam się robi, kierowniczko?
Teraz pokażę Wam, jak przygotowuję pitę. Może część z Was już widziała, bo ja mam podobny przepis na moim kanale, ale wiem, że ostatnio pytałyście, bo oczywiście wiadomo, cały czas przychodzą nowi widzowie. Tutaj jest filet z kurczaka pokrojony w kostkę. Delikatnie podlałam to oliwą z oliwek, do tego dałam sól, czerwoną paprykę słodką i sekretny składnik, złocista przyprawa do kurczaka, która naprawdę nadaje świetny smak. A teraz zawsze dodawałam przyprawę piri piri, ale dzisiaj ten krok pominiemy i spróbujemy chili salt. Zobaczymy, czy jest bardzo ostra, czy, czy nie jest bardzo ostra i jaka w ogóle ta przyprawa jest w smaku. Także super fajnie, że mam młynek.
Tadam i gotowe.
Także kurczaka dusimy, jak kurczaka udusimy, to pokażę Wam w przebitce, co wykonuję dalej.
Halfway didn't explain, but said to me, I'll be back someday. Calling, never gonna get you. Falling, never gonna get you. Calling, never gonna get you. Falling, so hard to forget you.